Cześć! Dzisiaj zajmiemy się ostatnią wersją map Google dla smartfonów i tabletów, która umożliwia korzystanie z map nawet kiedy jesteśmy offline. Czyli nasz dzisiejszy film jest dla tych wszystkich, którzy chcieliby może korzystać z map Google, ale nie mają stałego dostępu do internetu. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest aktualizacja ostatniej wersji Google Maps. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliśmy, przejdźmy do naszego sklepu Google Play i zaktualizujmy. Jesteśmy w sklepie Google Play i możemy zaktualizować ostatnią wersję map Google. I teraz możemy przejść do map Google. Wybierzemy jakieś miasto, może być Rzym, ale także jakiekolwiek inne miasto na świecie. Możemy zapisać obszar, który nas interesuje i udostępnić go także offline bez konieczności połączenia z internetem, używając nawigatora Google. Wystarczy kliknąć na przycisk ustawień w waszym smartfonie, tablecie czy Androidzie. Znajdziemy go na pewno po prawej stronie. Klikamy przycisk ustawień i jeżeli poprawnie zaktualizowaliśmy Google Map, mamy opcję udostępnij offline, rendi disponibile offline. Klikam, pojawia się kwadrat. Ten kwadrat to obszar, który zapisaliśmy na naszym telefonie lub na naszej karcie. Przewidywany rozmiar to 15 mega. Oczywiście możemy przybliżyć, czyli pomniejszyć obszar do zapisania. Tutaj mamy na przykład 3 mega. Możemy także oddalić, czyli powiększyć obszar do zapisania, kiedy będziemy offline. Oczywiście nie możemy tego robić w nieskończoność. Maksymalny rozmiar to około 80 mega i po przekroczeniu 79-80 kwadrat staje się czerwony i pojawia się komunikat, że wybrana powierzchnia jest zbyt duża i musimy przybliżyć. Zapisujemy obszar środkowych Włoch, Viterbo, Rieti, Rzym, także Anzio. Obszar jest dość duży. Jeżeli wiemy, gdzie chcemy jechać, na przykład wiemy, że wybieramy się na wycieczkę do Latium, tutaj mamy do dyspozycji 56 mega, klikamy Fine, koniec. Teraz nasz BlueStack, nasz emulator przestał działać, możemy go zamknąć. Na naszym Androidzie albo tablecie zapisaliśmy obszar, po którym chcemy się poruszać offline. Sprawdzaliśmy i bez połączenia z internetem działa bardzo dobrze. Nie ma też problemu z prędkością. Czekamy na Wasze komentarze i propozycje. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału YouTube. Dziękujemy i do usłyszenia.